Święty ojcze Martinie, urwę ci łeb i nosikam w szyję. <laughs> To się nie nadaje na wstęp. <laughs> No nic, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Outlast Whistleblower na moim kanale. Nie będę przedłużał, po prostu lecimy. Także kontynuuj i wchodzimy do tego świata. Ostatnio wyszliśmy sobie na zewnątrz, uciekaliśmy, prawda, przed kanibalem. A to mnie tak słuchaj, myślałem, że on tu biegnie. Cześć przyjacielu. A, ty tu umarłeś jednak. No, bardzo mi przykro. Okej, wrócić już nie możemy. Ja nie chcę tu wracać. Niech ta gra się... Jest za dużo zapisów, nie podoba mi się. To jest trzeci zapis w przeciągu, nie wiem, 50 kroków. O Jezus, ona nic nie pomaga. Mogę iść tutaj, ale ja bym chciał sprawdzić resztę w poszukiwaniu jakiejś bateryjki może, co? Nie będę narzekał, jeśli ją znajdę, bo mam tylko 5. Dużo śmieci, ale bateryjki nie ma. Jakieś okno, jakiś gruz, drzwi. Słyszałem, jak ktoś biegł. Czekaj, bo jednej rzeczy zapomniałem. Nic tu chyba nie dało w sumie. Chociaż nie, mikrofon ma taką poświatę, nieważne. Czemu tu jest otwarte? O. Dzień dobry. Jak wygodnie się siedzi, prawda? Pan się troszkę keczupem z maka uwalił. Ciemno jak w dupie. Ja nie mogę przejść za drzewem. A to by była jakaś doza bezpieczeństwa chociaż. Żeby iść tu na... Jo! Co to było? Co to było? Dostałem tubę w potylicę. Ja pierdyle, napisać jakąś notatkę? O! Nienawidzę tej gry. Ja pierdzielę.
O! Po co ja tu przyszedłem? Do światła. Palcie gumę. Ja nie mam ochoty z wami rozmawiać. Mamy zapis. Hej ty przyjacielu. Ja chyba tam mam iść, nie? Gdzie mam iść, skoro tu jest zapis? Co to jest? On gra sam ze sobą i przegrywa. Na tym ta gra polega. Istnieje matematyczny dowód. Jeśli dodasz 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 i tak dalej, aż do nieskończoności, dotrzesz do odpowiedzi. Jeżeli zatrzymasz się tuż przed nieskończonością, otrzymasz niesamowicie wysoką wartość. Jeżeli będziesz kontynuować aż do nieskończoności, otrzymasz minus 1/12, minus 0,083333 spotęgowane. Zaczynam tracić na tym kontrolę. Myślę o naszej podróży. 400 mil wypożyczonej furgonetce. Praca, która pojawia się we właściwym momencie, żeby pokryć nasze rachunki, spłacić długi, zapłacić za ubezpieczenie. Chłopcy śpią na tylnym siedzeniu. Cisza, a w tle tylko nocna audycja. Gospel, muzyka country, nocne rozmowy paranoików. Śpiewaliśmy piosenki Patsy Cline i żartowaliśmy z teorii spiskowych o kosmitach i duchach. Reflektory ciężarówki oświetlają mijane tablice informacyjne. Nie chcę tu umrzeć. Ja też nie chcę umrzeć. Co ty robisz? Se gra w kosza normalnie. A, ale głową! <laughs> Co jest jaki porąb? To mi nadal nic nie daje, ale tu jest zapis, kurde. Tu był zapis, czyli muszę gdzieś tutaj się udać. Jakieś okno, kurde. Może ja tu coś przeoczyłem? On nawet kozłuje, słyszycie to?
Ja autentycznie jestem w kropce. Ja nie wiem, czy mam się wracać, bo nic nie widzę. Chyba że te są otwarte. Nie, autentycznie, kurde, się pogubiłem. To przesunąć nie. Ja nie chcę tych popaprańców wracać, bo w tej ciemności ucieczka jest bez sensu. Nawet nie mogę spróbować otworzyć tych drzwi. Może po drugiej stronie, co? O nie, Boże, Boże. O, ale otwarłeś mi. Dobrze. Tu jakiś policjant bez bateryjki. Takie rzeczy nie powinny być potwierane. Strasznie nieintuicyjne. Słyszę swoje kroki, ale nie ogarniam, że to są moje. Man! Myślałem, że pod mapę wpadnę. Brother, what you doing here? O! Ja się zastanawiam, co to ślepa uliczka? Mam się wracać? A to tam mogliśmy sobie iść tylko, żeby zobaczyć, jak gościu gra w, nie wiem, koszygłówkę. W sensie, no, czajcie, bo gra głową, nie? Warto grać z głową, pamiętajcie. <laughs> Warto grać z głową, ja tracę przy tej grze wszystkie zmysły.
He looks nervous.
Wygląda na zdenerwowanego. Chciałbym go zabić.
As would I.
Ja tak samo. To znowu wy? Trole? Trole fifole? Tak, to oni. Ale są poza moim zasięgiem. Tu jakaś siłownia, prawda? O! To właśnie się dzieje, jeśli bierzecie za duży ciężar bez odpowiedniego, prawda, bez odpowiedniej asekuracji lub bez rozgrzewki. Nie ćwiczcie klaty, ćwiczcie biceps, to wam głowy nie urwie.
Kurde, czemu to jest taka mgła? Da się to w ustawieniach zmienić? <laughs> Bardzo wysoka, bardzo wysoka jakość cieni. Cień nie jest od tego. Przepraszam, na momencik muszę odebrać telefon. Dobra, już jestem z powrotem. Jak widać, nie mogę usunąć tej mgły. Czemu to jest taki dźwięk, jakby ktoś miał mnie zaraz gonić? Parówki? Podać ci piłkę? Zepsułeś zabawę? Ja nie chciałem! Ale unik! Przez to nie wiem, ile jest nagrania. Przez ten telefon. Ale telefon był w tym przypadku dość ważny. Mamy notatkę na rozluźnienie. Kurt, mamy kolejnego. I tym razem nie jestem pewien, czy będziesz w stanie oznaczyć go jako psychopatyczne zaburzenia bliskości. Jeden ze strażników na ostatnim piętrze budynku administracyjnego został naszym najnowszym pacjentem, widzącym bajki Wernika. Nie był on nigdy bezpośrednio narażony na działanie pola. Nigdy nawet nie przebywał poniżej pierwszego piętra budynku. Mielibyśmy do czynienia z wyjątkowym naruszeniem protokołu, jeżeli okazałoby się, że lekarze rozmawiali o programie Walrider w obecności zakontraktowanego personelu ochrony. Mało prawdopodobne wydaje się, że mógł on sam wpaść na tak mroczną, mitologiczną opowieść. Za bardzo przypomina mi to historię doktora Samula czy innych przed nim, formalnie zdrowy personel medyczny ulegający wpływowi tak swoich obłąkanych pacjentów to jedno, całkiem czym innym jest rozprzestrzenianie się tych paranoi. Sam nie wiem. W powietrzu. Musimy pogadać osobiście. Billings. No, nic to nie zmieniło generalnie w mojej grze. Jakieś krzyki słyszę. Stary, ja ci pomogę, chodź, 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 chodź. Zamknij się, wszyscy się zamknijcie, nie jesteśmy tu sami.
Pomocy? Ktokolwiek? Potrzebuję pomocy? Stary, ja ci chętnie pomogę. No i żadnej bateryjki, no. Czy naprawdę Miles Upshur musiał zabrać wszystkie? Chociaż go tu nawet nie było. W sensie mnie tu nie było pod postacią.
Trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Nie ufaj im. Będę mówić, że chodzi o naukę, ale to nieprawda.
They were waiting for us.
Oni na nas czekali w tym miejscu. Billy rozumiał.
This place.
Zawsze tu byli.
Billy understood. They've always been here.
To podaj mi rękę, uciekniemy razem, stary. Nie ma co się tu blokować niepotrzebnie. Nope. Kiedyś byłem wytrawnym poszukiwaczem przygód. <laughs> Jednak strzała w... Chris? Nie, to chyba... Nie, to nie Chris Walker. Tu ktoś walnął w drzwi. Więc ja bym się nie przejmował. Okej, wszyscy uciekają. Tylko przed kim? Dotarliśmy do radia, dawaj. Dawaj! Komisarz, co się stało? Nie! Ale łokieto. Nasza jedyna szansa. Waylon Park.
Waylon Park, you couldn't just
Czy moglibyście tylko... Nie mogłeś po prostu wytrzymać zamkniętą gębą? Nie mogłeś po prostu dalej udawać, ale tym razem skończyłeś już gadać.
play now.
Kto? Zrób mi przysługę i tu zdechnij, Park.
Do me a favor and get out of here, Park.
Słyszycie to? Nasz ulubiony grubasek wrócił. Idziemy się z nim przywitać? Chrisie Walkerze. Lubię taplać się w salerze. O. Jesteś... Stary, jakby schudłeś. Chodź. Jaki ty jesteś przystojny. <laughs> Jesteś gruby, jesteś spasły. Nie wiem, chciałem jakąś rymowankę zawalić, ale zbyt się boję.
Uwaga, do personelu Murkoff. Trwa awaryjna ewakuacja. Prosimy o bezzwłoczne udanie się do skrzydła administracyjnego. Do wyjścia. Pacjenci i osoby pod obserwacją proszę pozostawać na salach do momentu przybycia pomocy. Dziękujemy za współpracę. Skończ mi się drzeć do ucha! No nie, czemu wszystko jest otwarte?
Technology, you would think it was
Doktor kiedyś mi powiedział, żeby pokazać jaskiniowcowi naszą technologię. Pomyślałby, że to magia. A gdy pokażesz współczesnemu człowiekowi magię, pomyśli, że to technologia. Wierzymy w nie to, co trzeba i to nas zgubi. A kto to mówi? Ojciec Martin? Prawie się... Kolejna biedna duszyczka. Nie bój się, wykonujesz jego plan. Nieważne, czy o tym wiesz, czy nie. Znaczy wiesz, prawie się o tobie zgadał na początku odcinku. Pewną modlitwę fajną sobie wykonałem do ciebie. Nawet bym ci urwał łeb, ale nie mam takiej możliwości. Jakie ty masz, kurde, papcie! No w ogóle mam wszystkie palce. <laughs> Jakaś nowość. Patrzcie, jakie papcie, to jest chyba tani Armani Hugo Bota. Znaczy, tani Armani Hugo Boss, nieważne. <laughs> Tego nie mogę nawet ruszyć. Znaczy, że pewnie mam iść na dół, tak jak to było w jedynce.
Don't you fucking look at me! I'm not the sick one, you lying motherfucker!
Dobrze. <laughs> Skoro mamy tutaj zapis, to ja po prostu zakończę to nagranie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Siemanko.